Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam jedną z moich ulubionych modeli Nokii. Jest to Nokia sześćdziesiąt dwa trzydzieści i. Telefon posiada mały wyświetlacz. Jest to wyświetlacz jeden przecinek sześć cala w przedziale na dwieście osiem na dwieście osiem. Telefon został wyposażony w pamięć wewnętrzną. Jest to pamięć tylko trzydzieści dwa mega, ale został również wyposażony w slot karty pamięci, także możemy, możemy ją rozbudować. Później pokażę. Telefon posiada współczynnik S A R niekorzystny dla organizmu. Jak każdy telefon jest to współczynnik zero przecinek siedem. Jest on dość niski i dlatego polecam ten telefon ze względu na niski współczynnik promieniowania na ludzki organizm. Telefon na bocznej ściance posiada główny głośnik. Na tylnej ściance widzimy aparat, aparat zwykły V G A i logo marki. Po drugiej stronie znajduje się klawisz ściszania i pogłaszania. Na samej górze zobaczymy klawisz włączania i wyłączania telefonu. Na samym dole zobaczymy gniazdo słuchawek i U S B i gniazdo ładowania. Obok gniazda właśnie słuchawek i U S B widzimy mały, mały otworek. Jest to otwór mikrofonu. Teraz zoba-, zobaczymy sobie, jak telefon wygląda pod klapką. Telefon posiada baterię B L C pięć C. Jest to oryginalna bateria do tego telefonu. Bateria nowa, oryginalna, wytrzymuje kilka dobrych dni, tak do czterech, pięciu, jeśli oczywiście jest oryginalna i nowa. Teraz są produkowane oczywiście jakieś chińskie podróbki tego, tego modelu baterii, jak i inne lepszej jakości, ale są nawet w tych czasach, po tylu latach tej Nokii. Telefon został wyposażony w trzydziestodwumegabajtową kartę pamięci. Pod spodem zobaczymy jeszcze nalepkę e-mail tego telefonu. Telefon został wyprodukowany na Węgrzech. U góry widać już, że jest to model sześćdziesiąt dwa trzydzieści i tu mamy typ naszego softu.
Teraz sobie odpalimy telefon i zobaczymy, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Menu jest bardzo podobne, zbliżone do innych Nokii tego typu, e, takich wiekowych. Zobaczymy sobie oryginalne dźwięki tego telefonu, jakie zostały wrzucone przez producenta. Teraz sobie sprawdzimy, w którym roku telefon został wyprodukowany. Kodem serwisowym gwiazdka, kratka, cztery zera, kratka. U samej góry widzimy model tego telefonu, typ softu, e, i telefon został wyprodukowany w dwa tysiące szóstym roku, w marcu trzydziestego pierwszego. Przejdziemy sobie do aparatu. Telefon posiada, tak wspominałem, zwykłe, zwykłe V G A, bez autofokusa oczywiście. Tak to mniej więcej wygląda.
Do telefonu można wgrać różnego typu aplikacje w formacie J A R. Teraz zajmiemy się demontażem i montażem tej Nokii. Ściągamy tę klapkę, baterię, kartę SIM, kartę pamięci. Otwierakiem do obudów bądź innym, bądź innym plastikowym płaskim sprzętem podwadzamy obudowę od samego dołu i z drugiej strony. Następnie widzimy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrubek gwiazdkowych. Odkręcamy je wszystkie. I druga strona. Kolejny krok to ściągnięcie ramki wraz z płytką klawiatury, wyświetlacza. Tu mamy tasiemkę. Podwadzamy tą tasiemkę i wyciągamy ramkę wraz z, z wyświetlaczem. Następnie podwadzamy obudowę w takim miejscu, by nic nie uszkodzić, i wyciągamy całą płytę główną tej Nokii. W korpusie znajduje się, jak widzicie, głośnik z zasięgiem, następnie wibracja, mikrofon, kostka mikrofonu i kostka ładowania. Wszystko oczywiście możemy wymienić bez żadnych nieprzyjemności, w bardzo łatwy sposób. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was na kolejne z udziałem Sony Ericssonów i Nokii. Cześć!